Witam was w kolejnym odcinku z kariery Parmą na moim kanale. Wiem, że aktualnie to nie jest Parma, aczkolwiek zaraz wam pokażę, jak się przez półtora sezonu, w zasadzie przez cały sezon, bo drugi sezon, połowa drugiego sezonu się nie nagrała. Przez cały sezon starałem się wrócić do Serie A, bo jak wiecie, no miałem Ternanę, która grała w Serie B, musiałem wrócić do Serie A. No, przeprowadziłem kilkanaście transferów, musiałem przebudować zespół, żeby mógł awansować do Serie A. No tylko problem jest taki, że ten zespół, no jak sami widzicie, nosił beznadziejne rezultaty. Znaczy nosił dobry rezultat na samym początku, ale jak sami potem zobaczycie, to już była równa pochyła. To już była równa pochyła. Wiem, że nie jest to najlepiej zmontowane, ale robiłem to też, szczerze mówiąc, w nocy. Chciałem po prostu już tego się wyrobić na poniedziałek. Chciałem się wyrobić na poniedziałek i <laughs> widzicie, jak to jest. No i tak. Generalnie od razu wam powiem, że portala dwójki nie dokończę. Bo patrząc na zasięgi, jakie są na tym, kanale, znaczy z portala na tym kanale, to uznałem, że walić portala. Ja sam szczerze nie czuję satysfakcji, przyjemności z tej gierki, zatem jej po prostu nie dokończę. No jak możecie też zobaczyć, nasze nowe transfery się pultują. I szczerze chyba już tak zaraz będzie, chyba w tej grze będzie już styczeń, no właśnie, są takie wyniki, że no, jak sami widzicie, 9. miejsce w tabeli, uznałem, że nie, że uciekamy stąd i szukałem, do jakiego klubu możemy uciec. Mieliśmy do wyboru 4 kluby, no i uznałem, że wybierzemy Cagliari. Druga drużyna Serie A, Serie B, czyli no, czyli mamy pewny awans do Serie A. Uznałem, że zrobimy najbardziej chamską rzecz, jaką tylko da się zrobić, czyli rozwiążemy kontrakty z najlepszymi zawodnikami i weźmiemy ich za darmo. Weźmiemy ich za darmo. Tutaj już tak w tym przypadku nie zrobię. Tutaj już w tym drugim przypadku z Cagliari do Parmy tak nie zrobię. Ale tak, no Parmy generalnie, portalu generalnie nie dokończymy. Po prostu teraz na moim kanale będzie po prostu tylko Rajma. Tutaj zobaczycie porównanie dwóch składów Cagliari przed moim przejściem i po moim przejściu. No praktycznie prawie nic się nie zmieniło. Tak można zobaczyć debiut w Cagliari zajebisty ryj. Tutaj sobie cały czas sprawdzałem, czy Parma jest po prostu w Serie A, czy jest po prostu sens grania tego. No i jak zobaczyłem takie coś, to myślałem, że się obsram. Ale po tym meczu, po meczu z Citadelą, który przegraliśmy swoją drogą, Parma była 15, mając 21 punktów. Zatem nie wiem dlaczego tak to się buguje.
Ale po prostu uznałem, że trudno, że symuluję już do końca. Co będzie, to będzie. Że po prostu gram wszystko do końca. Co będzie, to będzie. Jak Parma spadnie, no to już... Jak Parma spadnie, no to już trudno. I przy okazji mój zawodnik został zawodnikiem miesiąca. Zaraz zobaczycie, jaki to jest zawodnik. Ja sam byłem, szczerze mówiąc, zaskoczony, że coś takiego jest w trybie menadżera. Daniel Jebison. Jebison. Czyta. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest w trybie menadżerskim. Tutaj jeszcze dla pewności się upewniłem, czy Parma i Cagliari na pewno są w jednej lidze. No i tutaj już drugi sezon się, tutaj już niestety drugi sezon się nie nagrał. Tutaj już niestety drugi sezon się nie nagrał, ale cały czas tego, tak po wrześniu sprawdzałem oferty pracy. Dostałem ofertę od Bayernu, Barcelony, Realu, ale nie byłem w stanie trafić od Parmy. I dopiero pod koniec listopada znalazłem, że Parma szuka pracy, że pracownika, szuka menadżera, zatem my jak najbardziej wracamy. 136 tysięcy euro tygodniowo. Nie wiem, jakie ceny oni mają na to pieniądze, ale wracamy do Parmy, wracamy tam, gdzie nasz dom. Powiedziałem, mówiłem, to nie będzie koniec serii. Miałem przywrócić Ternana, ale szczerze mówiąc uznałem, że nie będę was zanudzać, że nie będę po prostu was zanudzać siedzeniem w Serie B przez kolejne kilkanaście odcinków. Po prostu sam wrócę do Parmy. Po prostu sam wrócę do Parmy i będzie git. Będzie git. Zapomniałem, że jeszcze przy okazji to ustawić. Dobra, to widzimy się, jak to wszystko już poustawiam, bo będę musiał trochę inaczej rozegrać, będę musiał już trochę inaczej grać piłkę. Generalnie pod moją nieobecność skład Parmy mocno się zmienił i to naprawdę mogę szczerze powiedzieć, że naprawdę zmienił się na korzyść. A tutaj możecie zobaczyć, mamy naprawdę solidnego prawego obrońcę, no tylko że jest Del Prado. Nie mamy chyba żadnego lewego obrońcy, zatem nie mamy żadnego sensownego, zatem wydaje mi się, że tutaj Knudsen, Fredrik Knudsen, 18 lat, z Danii, 80 overalla. Nie wiem, co to może być za regen, no bo to musi być regen, tak szczerze mówiąc. Żadnego skauta do Danii nie wysyłałem, nie wiem, co to jest za regen. Sprowadził nam tutaj gościu Razwana Marina, z którego będziemy korzystali. Filipa Billinga, no tutaj gustujemy w Duńczykach, <laughs> widać. Tutaj niektórzy juniorzy i zawodnicy już tutaj wcześniej byli, Valverde tutaj już był. Co po niektórych trzeba oczywiście jeszcze wypożyczyć, ale szczerze mówiąc skład tutaj się zmienił naprawdę na lepsze. Jak tutaj możecie zobaczyć, gościu sprowadził Jakuba Kamińskiego i jak zobaczyłem, on nie gra. Nie ma tutaj niestety tego, Michaili niestety nie ma, gościu tutaj sprzedał Michaile. Noah Kuhn gra, no i on musi grać, bo on ma, no on miał dobry potencjał. Trelakowi, jak widzicie, spada overall. Sikan może się rozwijać. Prowadził gościu Władysława Wanata i Jasona Van Duivena. Nie wiem, kto to jest, ale sprowadził go, ma 80 overalla.
Gościu zrobił, nie wiem, tutaj bot z tego naprawdę zrobił solidny klub. Zrobił z tego naprawdę solidny klub. Tylko nie wiem, dlaczego gra Czolak, mimo tego, że powinien grać Van Duiven. Due w ogóle gra, ale myślę, że Kun będzie tutaj na rezerwę, będzie solidnym zmiennikiem. Kamiński musi grać za Cardenasa, no umówmy się, no, musi grać. Doyle musi grać jako środkowy stoper, Kosztę chce wywalić, bo on miał odejść, a jakimś cudem nie odszedł. Są, dobra, ale myślę, że mimo wszystko Koszta może być jako zmiennik. Tutaj za Cardenasa może wejść Kun. No tutaj za Turka Calai, nie, Calai z Brazylii. Zatem nasz nowy, możliwe, że nasz nowy Breno, czyli ręcznik. Oczywiście Del Prato dalej jest kapitanem. Nasz skład szczerze wygląda lepiej niż kiedy odchodziłem. Niż kiedy odchodziłem na obowiązkowy urlop. Juniorzy również mocno się zmienili, oczywiście na niekorzyść. Są dużo gorsi niż byli poprzednio. Tutaj też muszę, tutaj naprawdę czeka sporo tutaj, spora przebudowa tutaj czeka. Ustawiłem tiki-takę. Czy mamy, oczywiście nie ma tego samego sztabu juniorów, tego sieci scoutów, niestety nie ma tej samej. Będę musiał tutaj od nowa. Ile mamy? 61 milionów euro. No to panowie, panie i panowie, no to mamy tyle hajsu na transfery, że szok. Nie wiem, jak długi będzie to odcinek, zobaczymy. Na pewno tego, po moim gadaniu na początku będzie 5 minut, zatem możemy wyciąć, zatem jeszcze możemy nagrać jakieś 15 minut. Mam w ogóle dzisiaj jeszcze pracę na 14, zatem będę musiał się śpieszyć trochę. Też nie, bo mogę wyjść o 12:40, dobra, nie muszę się śpieszyć, mamy bardzo dużo czasu. Jezus Maria, jeszcze zapomniałem, że muszę zupełnie nowe wytyczne dla skautów ustawić. Jezus Maria, co tutaj... Nie było mnie tylko półtora roku i gościu tak to wszystko pozmieniał, że szok. Czekaj, tutaj mam nowego bramkarza. A tutaj wytyczną, bramkarz, tak jest, tutaj wytyczną, wiek minimum 23 lat, maksymalnie rok kontraktu, to będziemy mogli jakiegoś dziada sprowadzić. Ale tak szczerze mówiąc, ten skład nie wygląda źle. On wygląda naprawdę przyzwoicie. I dlaczego w takim wypadku Parma jest 12? Zaraz będziemy grali z Cagliari swoją drogą. <laughs> Będziemy grali z Cagliari, więc to jest piękny przypadek. Naprawdę piękny przypadek. Tak, wiem. Ja akurat chciałem, żebyś ty odszedł. Uszanowanie, siema stary. Nie widzieliśmy się półtorej roku. Normalnie tęskniłem za tobą, aż szok. Tak, gramy tiki-takę.
Nie wiem, czy to będzie najlepszy wybór, ale w mojej opinii, chociaż nie no, patrzcie, ta taktyka pasuje do tiki-taki. Myślałem, że to nie będzie najlepszy wybór, ale jednak Van Duijven. Zobaczymy, jak on gra. 22 lata, 80 overall, no on ma potencjał. Sikan dalej może się rozwijać. 26 lat. No mówiłem, że to jest... Mówiłem, że to był talent w FIFA 20. No tutaj też jest. Diouf gra w ogóle SPD, to ciekawe. Diouf, nasz Ridge, nasz francuski De Bruyne. Due, nie wiem, kto to jest. Z Francji. Francuski środek pomocy, jak tutaj widzimy. Doyle w Penia Anglikiem. Del Prato jest Włochem, <laughs> jako jedyny Knudsen, on jest z Danii. Jelert w ogóle tak, sobie obczaiłem i Jelert ma 90 overalla, zaraz wam pokażę. Ale Jelert na początku tego sezonu odszedł do Bayernu Monachium. Odszedł do Bayernu Monachium i ma 88 overalla, miał 90, ale teraz ma 88. I mamy w zamian innego, słabszego Duńczyka na tą samą pozycję, zatem no, fantastycznie się potoczyła jego kariera, wszystko nasza zasługa. I jeszcze tutaj Benedyczek, z czego co kojarzę, odszedł do... Jak to się tutaj jest? Benedyczek odszedł do Villarrealu, ma 83 overalla. Może go przywrócimy do klubu, zobaczymy. I Bernabe też odszedł. Tylko niestety nie wiem gdzie, bo nie sprawdzałem. Odszedł do Lens. Czyli do klubu, z którego sprowadziliśmy Dioufa. Zemścili się. No i szczerze mówiąc, naprawdę rozważam zmianę Dioufa na Bernabe. Ale dobra, to jeszcze zobaczymy. To jeszcze zobaczymy, to jest nasz debiut tego. Znaczy nie nasz debiut w Parmie, ale nasz drugi mecz w historii. Kurde, nie umiem się wysłowić. Zaczynamy drugi raz pracę w Parmie. Skład Cagliari nie jest całkiem przyzwoity, ale wygrywamy w naszym debiucie 3-2. Due, Marin, Del Prato. Patrzcie. Wszedł, tylko patrzcie, pierwszy mecz i już od razu Parma zaczęła wygrywać. Nie wiem, jakie mają cele na ten sezon. Na pewno jesteśmy mocno ograniczeni. Mamy tylko sukces krajowy. Zakończ sezon w środku tabeli i 1/8 finału. No, cele do osiągnięcia na luzie. Spadek nam może grozić, ale no, zobaczymy. Puchary, możemy jeszcze powalczyć. O Jezus Maria, ile tutaj ofert transferowych z Parmy. Tutaj jest Atalanty, coś takiego, coś czego nawet nie warto akceptować. No i tutaj oferty wypożyczenia, jak najbardziej możesz iść.
Jak najbardziej może się generalnie tak. Generalnie niedawno zacząłem pracę na magazynie. Jezus Maria, co tam się dzieje, to jest wręcz nieprawdopodobne. Na plus, bo naprawdę atmosfera jest tam wręcz zajebista. Jest tak zajebista atmosfera. Muza cały czas leci, ludzie zajebiści, luźni. Da się z nimi pogadać. Jezus Maria, no normalnie czuję się, normalnie jak u siebie... Co zrobiłem? Jak normalnie jak u siebie w domu się czuję. <laughs> Normalnie jak u siebie w domu. Czuję się normalnie jak u siebie w domu. Ile jest ofert? Mnie tu chwilę nie było i tyle ofert się sypie. Nie no, ja nie chcę go sprzedawać, szanujmy się. Ale taka zajebista atmosfera, aż normalnie mi się tam chce iść. Normalnie chce mi się tam iść, normalnie pracować. Konstantinos Papa. Nie no, ja bym nie chciał, żebyś odchodził, człowieku. Tutaj Real Saragossa, krótkie wypożyczenie na rok. A właśnie, czekajcie, tutaj jeszcze muszę trochę poprzemienić ten skład. Ale patrzcie, mamy tylu, ale w ogóle patrzcie, mamy tylu juniorów, mamy Fritza, mamy Bianchiego, mamy po prostu tylu juniorów, że to kurna szok. Bianchi, Fritz, normalnie no koloru do wyboru, no. Do wyboru, do koloru, no mamy tylu utalentowanych skrzydłowych, a ja żadnego nie jestem w stanie przekonwertować na inną pozycję, zatem no. Będzie ciekawie, na pewno będzie ciekawie. Ile mam w ogóle euro, bo zapomniałem, 61 milionów euro. No to się zabawimy na tym rynku transferowym, że aż szok. Wszystko się nagrywa, tak, wszystko się nagrywa, musiałem się upewnić. Dobra, zobaczymy jak tym się gra, zobaczymy jak tym składem się gra, zupełnie przebudowanym. Powiedziałem, że będzie przebudowa Parmy. Parma została przebudowana. Co prawda nie pod moją batutą, ale została przebudowana. Została przebudowana na lepsze. Ja bym tak samo nie przebudował Parmy, ale na pewno podobnie. Na pewno bym ją przebudował w podobnym stylu. W podobnym stylu bym ją przebudował. Sprowadziłbym pewnie innego bocznego obrońcę. Sika wygrał pojedynek główkowy. Ja wiedziałem, żeby go sprowadzić. Parma długie dośrodkowanie, tylko z czego co widzę, to raczej nic z tego nie wyjdzie. Chociaż gdybym to jakoś rozegrał sensownie. Sikan. Sikan, dobrze, do Due. Due, nie wiem jak go się czyta. Pierwszy raz w ogóle grałem tymi zawodnikami. Pierwszy raz w ogóle gram Due, nigdy nim nie grałem. Nigdy nie grałem tym Knudsenem, <laughs> ale to jest Regent, zatem nic dziwnego. Del Prato, no Del Prato akurat graliśmy, no to jest akurat weteran. Rafa Lano, Doyle. Doyle nigdy swoją drogą nie grałem w karierze.
Kalajem go nie grałem, to jest pewnie regen. Znaczy, godny następca Breno, czyli naszego ulubionego ręcznika z Parmy. Man, tutaj Man wystawia Sikana. Sikan wybiega sam na sam. Może tutaj jeszcze podać na... Nie mogę strzelać. Dobra, nie strzeliłby i tak. <laughs> Nie strzeliłby i tak. Gdyby Kurwa, ale też ten, do którego podałem, ten Holender bez twarzy w grze. No, też chujowo sobie przyjął, tak szczerze mówiąc. Myślałem, że na 80 overalla przyjmie sobie dużo lepiej, a przyjął sobie fatalnie. Przyjął sobie fatalnie tę piłkę, ty no. Dobra, Reinders, Jenders, dobrze Kamiński. Dobra, musiałem coś ustawić, myślałem, że na Power Saver nagrywam, czyli na niższej wydajności, a jednak nagrywam na najwyższej wydajności i ścinamy gierkę, ale... Dobra, to już akurat zależy często od programu Xboxowego. Dobra, Kamiński z dziewiątką, wal z dystansu! Miało potencjał, miało potencjał. Chukwueze, Rafa Leao, no musisz wyjść, no musisz wyjść. Milan dziesiątkę nas ciśnie. Milan z dziesiątkę ciśnie, Jezus Maria. Dobra, ale to strefa Leao, to już było bez szans, to było bez szans, no i mamy godnego następcę tego, Breno. Zaraz prowadzimy z Cagliari bramkarza, którego znalazłem. Sprowadziłem sobie takiego utalentowanego bramkarza. Tak, sprowadziłem tutaj utalentowanego bramkarza do Cagliari i go odkupimy. Odkupimy go tam, nie, zobaczymy. O, ale fajna rzutka. Milan kontra, wejdzie to dobra, to nie ma najmniejszego sensu, symuluj do końca, może no 2-0 jeszcze nam wcisnęli na 2-0. Dobra, to nie było nam to, po prostu już wiedziałem, że jak już Parm, że jak nas Milan będzie cisnął, to już po prostu nie ma żadnych szans. Feral Pizalo w ramach Pucharu Włoch, Ayrton Costa odchodzi, fantastycznie, w ogóle ciebie nie chciałem nawet znać. Chciałem ciebie sprzedać od kilku sezonów i się nie udało. I teraz się udało. Kolejny odchodzisz, Ager Valverde do Cremonese na pół roku. Nie wiem dlaczego na pół roku, no ale jeśli chciało odejść na pół roku, no to ma na pół roku. Dobra. Mecz pucharowy. Możemy wystawić rezerwy. W zasadzie to musimy. Ale teraz mamy taki skład, że możemy po prostu mieszać, aż nam się podoba. Man, Bianchi za Kamińskiego. Lang, chociaż tutaj zmienimy ich stronami. Knudsen niech gra, bo ma sporą wytrzymałość. Tak przynajmniej widzę. No i Gunnerud. Z Danii? Nie, Norweg. No, gustujemy w Skandynawach. Dobra, szybko symulacja przeciwko Feral Pizalo. Wygrywamy 2-1, fantastycznie. Musimy dojść do 1/8 finału, żeby nas nie zwolnili i będzie git. Ale nasze notowania póki co rosną. Turk został sprzedany fantastycznie. Kolejny milion do budżetu transferowego skoczył.
Tutaj na wypożyczenie idzie... Kto tam idzie, czy po prostu Turk tak wygląda? Ktoś jeszcze idzie na wypożyczenie. Szabi Cordoba idzie na wypożyczenie do Bonzy. Ile ma? No, on chyba miał 71 overalla, no to tak sobie się rozwinął. Ostatnio jestem w bardzo dobrej formie. No, czy na pewno takiej dobrej? No, nie wiem. Dobra, musimy na pewno zmienić Diufa. Marin musi wejść. Ty jesteś SPN? Tak. Langsa gracza jest zmęczony, weźcie. Dobra, generalnie tak, generalnie wam powiem tak, że od razu po nagraniu FIFA zabieram się za Raymana, chociaż 11:27, no jeszcze muszę zmontować. Dobra, wiecie co? Nie wiem. Na pewno już w tym tygodniu więcej Fifki nie będzie, tak mi się przynajmniej wydaje. No raczej już więcej FIFA nie nagram w tym tygodniu. Potem już po prostu do końca tygodnia będzie Rayman i może nowo stara seria na moim kanale. Zobaczymy jeszcze. Zobaczymy jeszcze, co tutaj zrobię na moim kanale. Na pewno już portala nie będzie. Nie chcę mi się po prostu już tego nagrywać. No, rozumiecie mnie, rozumiecie. Na pewno mnie rozumiecie. O Boże, to jest problem na krótki okres. I pewnie się na to, jak się na to zgodzisz, to jesteś największym śmieciem, jakiego widziała ludzkość. Generalnie tak, generalnie jeszcze w tym tygodniu są święta Wielkanocne, zatem będzie mniej materiałów na moim kanale Cremonese Remis. No, jak nas zwalniali, to dwa razy w pizdę, zatem progres. <laughs> Ewidentnie spory progres zaliczyliśmy. Dzięki, że mogę występować, muszę grać częściej. Dlaczego Jerzy Krupa jest ważny? Jaki debil na to wpadł? Dlaczego Grgić jest ważny? Nie, te kontrakty są do renegocjacji, weźcie, ty. A teraz zauważyłem, że te kontrakty są do renegocjacji. Dobra, ciebie na listę wypożyczeń dajemy. Kun. Dlaczego ty jesteś ważny? Jaki debil ustalił takie warunki? Kto to ustawił? To nieważne, to jakiś debil to robił wtedy. Rotacyjny? Mamy tyle, że mogę sobie na to pozwolić. Bianchi. No ty jesteś rotacyjny, gościu. Chcesz być ważny. Dobra. Dobra, akurat wy możecie być ważni i ta cała reszta. Jaki debil to ustawił, ty no. Gościu 70... Kolejny, chociaż on odchodzi. Ważny. Rotacyjny gościu, sporadyczny nawet. Jaki debil to ustawił? Czolakowi ważny dał. Weźcie. Mogę chociaż... Sporadyczny, masz. On się kończy kontrakt w ogóle swoją drogą? Nie, chociaż tyle dobrego, że bot przedłużył. Ale jaki debil, ty no. Ważny... Dał O, budzik. Tak, bo o tej porze zazwyczaj wstaję 11:30, wstaję do pracy. Jak mam zmianę na 14, to wstaję o 11:30 i się wyrabiam. I zapomniałem teraz włączyć po prostu budzika.
Ale jaki ty, jaki... Jezus, wszystko leci. Jaki debil! Jaki debil, no gościowi 72 overalla daje ważną rolę. Ty, no weźcie, no. Się posram. Ty, Schneider, dobry francuski junior. Zatem, no widzicie, już nam tutaj powoli juniorzy oddają. To możemy archiwizować. Tutaj dobry regen z tego bramkę. Jakiś regen De Gea albo innego. Innego tego z Barcelony, już zapomniałem, jak się nazywa. Ten bramkarz, który zresztą był kiedyś w Barcelonie. Tam występował kilka lat. Chyba z Hiszpanii był, już nie do końca kojarzę. Już szczerze mówiąc zapomniałem jego nazwiska. Zapomniałem jego nazwiska. I nie Penia, tylko taki na V, na V, na V, już zapomniałem. To najważniejsze, że skleroza nie boli. Pamiętajcie, skleroza nie boli. Dobra, pół godziny na liczniku, zatem wydaje mi się, że możemy po prostu przesymulować ten mecz jeszcze z Palermo, które ma swoją drogą tyle samo punktów. I możemy... Remis. I możemy na tym zakończyć swój odcinek. <laughs> Swój odcinek. Mogę na tym zakończyć odcinek. A też nie, czekaj, jeszcze Udinese. Po prostu chcę przesymulować do końca okienka, do początku okienka transferowego. Czemu nie potrafię się skupić i nie popełniać błędów? Błędów w wymawianiu. I mówić sensem. Dobra. Teraz się wkurwiłem. Billing wchodzi, bo chcę grać, dlatego zagrasz. Tutaj za Sikana może niech wejdzie Vanat, za Mana niech wejdzie Bianchi. No i w sumie to wszystko, co możemy zmienić. Szybka symulacja przeciwko Udinese, która nas zawsze cisnęło i tym razem tak samo, nie no. Tu Udinese to po prostu my zawsze będziemy dostawali w pierdol od Udinese, no nieważne co, no. Prędzej naprawdę, ja prędzej znajdę dziewczynę niż my wygramy z Udinese, no. Ale dobra, już się nie czepiajmy. A, jeszcze Fritz. Fritz, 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 Fritz chce grać. Dobra, ale tak, to by było na tyle w tym odcinku. Kończymy na 12 miejscu. Tam gdzie zaczynaliśmy. Ale uciekamy od strefy spadkowej, to najważniejsze. Do strefy pucharowej tracimy 8 punktów albo 3, jeśli ktoś z top 6 wygra Puchar Włoch. A to jest mocno prawdopodobne. Liderem jest Inter, ale punkt straty ma do nich Milan i Atalanta. No, my będziemy na miejscu Interu za rok. W następnym sezonie zobaczymy. Ja porobię sporo transferów w tego. Ja tutaj jeszcze spróbuję poszukać jakichś zawodników. To by było na tyle i do następnego.